Nasza gmina może pochwalić się kilkoma ciekawymi publikacjami o tematyce lokalnej. Dlatego na czwartych Radomskich Targach Wydawnictw Regionalnych nie mogło zabraknąć przedstawicieli Jedlińska. Impreza odbyła się dwudziestego pierwszego i dwudziestego drugiego listopada i zgromadziła ponad trzydziestu wystawców z całej Polski. Na stoisku promującym książki o naszej gminie zwiedzający przeglądali między innymi monografię historyczną Jedlińska autorstwa Sebastiana Piątkowskiego, Perły i perełki architektury gminy Jedlińsk Bożeny Cieślak, czy publikację Stefana Rosińskiego na temat Bitwy Jedlińskiej z tysiąc osiemset dziewiątego roku i jedlińskich kusaków. Gościem na targach był także znany pisarz regionalista Zenon Gierała. Na łamach jego książek można spotkać duchy i czarownice, a także odkryć zaginione skarby. Nam opowiedział historie związane z jedlińskimi kapliczkami.
Są y, trzy ważne figury y, w Jedlińsku. Oprócz znanej historii Ścięcia Śmierci, y, która jest jedynym y, takim wydarzeniem nawet w Europie. Te trzy figury mają odpowiednią historię. Wybuchł ogromny pożar w Jedlińsku. Jedlińsk cały spłonął. Okazało się, że wokół tych trzech figur uratowało się po siedem domów. Dokładnie siedem domów przy figurze świętego Jana Nepomucena nad rzeczką, później świętego Wawrzyńca, który stoi przy kościele, i następnie świętego Floriana. Te siedem domów. No, uznano to za znak Boży. Figury przetrwały do dzisiaj.
Radomskie Targi Wydawnictw Regionalnych odbywają się co dwa lata.